Zamknij oczy. Pozwól sobie na wzięcie kilku oczyszczających, głębokich oddechów. Z każdym wydechem oddalają się od Ciebie wszelkie bieżące sprawy, wszelkie myśli. Teraz jesteś tylko Ty i Twój oddech. Poczuj, jak przy wdechu rozszerza się dolna część Twoich żeber. Brzuch napełnia się powietrzem. Poczuj pracę swoich mięśni dna miednicy. I wypuść wszystkie troski, wszystko, co ciężkie. Teraz, kiedy jesteś już w całkowitej lekkości, pełnym rozluźnieniu, przywołaj do siebie jedną rzecz, jedną sytuację, osobę, za którą czujesz wdzięczność. Poczuj tę energię wdzięczności w ciele. Zlokalizuj ją. Poczuj, czy znajduje się w brzuchu, w czakrze gardła, a może w sercu. Teraz, kiedy czujesz tę energię wdzięczności, pomyśl z wdzięcznością o wszystkich udogodnieniach, o całym luksusie, jaki masz zaszczyt doznawać.
Pomyśl o tym, że masz dach nad głową, ciepłe pomieszczenie, wygodne łóżko, lodówkę pełną jedzenia, wodę w kranie i kiedy tylko chcesz, ta woda jest ciepła. Pomyśl o wspaniałości urządzenia, które pozwala Ci słuchać tego nagrania. Jesteś bezpieczny. Jesteś bezpieczna. Pomyśl o wspaniałych istotach, które kochasz z wzajemnością. Pomyśl o cudownych relacjach, jakie tworzycie. Przywołaj wdzięczność za to, że w każdej chwili możesz kupić sobie takie pożywienie, na jakie masz ochotę. Wszystko jest w zasięgu Twojej ręki. Poczuj wdzięczność do swojego ciała, do umysłu, do szyi, sprawnych rąk, organów wewnętrznych, nóg, które Cię niosą, do mięśni i do szkieletu. Przywołaj wdzięczność do swoich zmysłów, wzroku, który pozwala Ci zobaczyć tyle piękna, węchu, który sprawia, że wspomnienia są tak żywe, dotyku, który czasem jest gestem miłości, słuchu, dzięki któremu czasem możesz być w innym miejscu, smaku, dzięki któremu Doświadczasz wspaniałości potraw. Twoje ciało działa tak sprawnie właśnie dla Ciebie. Teraz znów skieruj swoją uwagę na miejsce w ciele, w którym czujesz energię wdzięczności. Czy jest to głowa, czakra gardła, klatka piersiowa? Poczuj tę energię. Zwróć uwagę na to, czy jest ciepła, czy chłodna, czy pulsuje, a może jest stała. I zostań z nią jeszcze przez chwilę, na kilka głębokich oddechów.